Dzień dobry kochani, tu Meri.
I Mario. I zdrapeczki.
Prezencik od...
Od Paulinki z kanału Pumka i Miron, którzy odwiedzili nas, będąc na wakacjach w Gdańsku.
Tak.
No i podarowali nam tutaj takie zdrapeczki jak superlinie i krzyżóweczki. A te szczęśliwe linie to jest taki dodatek, bo akurat Paulinka y, drapiąc u nas y, wygrała jedną zdrapeczkę, no i powiedziała, że mamy ją wymienić na nową.
Ogólnie to wydrapał to jej mąż, Mirek, Miron.
Tak.
No i zapomnieli ją zabrać, więc skontaktowałam się z Paulinką, bo dzisiaj już odjeżdżają. Co z tym zrobić? Czy ci wysłać tą zdrapkę, czy co? Ale Paulinka powiedziała, że mamy ją sobie wymienić i zdrapać na kanale, że to od niej. Także dodaliśmy sobie wtedy jeszcze jedną linię, żeby było porówno. Także powiedzmy, że to są zdrapeczki od Paulinki i Mirka. Także Paulinko, trzymaj kciuki, żebyśmy coś wydrapali.
Link do kanału Paulinki oczywiście zostawimy w opisie.
Tak, oczywiście. Paulinka też prowadzi kanał zdrapkowy. Od czasu do czasu wrzuci jakiś filmik. No, mam nadzieję, że niedługo będzie miała, bo coś mówiła, że będzie miała chwilę przerwy, no ale chyba wróci. Także zaglądajcie do Paulinki, zostawcie co trzeba, czyli subiki, łapeczki w górę i miłe komentarze. To więc zaczynamy.
Dobra, to od czego zaczniemy?
Ja z- zaczynam od tych szczęśliwych linii. Pierwsza, dobra?
Dobra, dobra, czekaj, tutaj.
Jak już widzicie, jeszcze powiem, że tutaj wydrapaliśmy już sobie troszkę, bo jak na dwie osoby to by mogło być za długo. Także to są już rozpoczęte. Tych malutkich nie rozpoczęliśmy, więc działamy. Czy to wszystko dobrze widać? Czekajcie, to chyba dobrze.
Tak to było ustawione. Tak.
Dobra. Ta zdrapeczka jest numerem pięćdziesiąt jeden. Mamy kraba. Jednego.
Nie, dwa.
Ale dwa. Patrz, ja szybko chcę i wtedy ja to nie spojrzę.
Wtedy gubisz.
Gubię, tak. Mamy jabłuszko. Tu mamy jabłuszko. O, jabłuszka są trzy.
No było, było.
Ładnie. <laughs> Teraz ananas. Ten, co ja mówię, arbuz.
Arbuz.
<laughs> Tu mamy arbuzik. I to chyba wszystkie.
Mhm. No, ananas też by się przydał, no ale to może później.
No, tu mamy księżyc jeden. Czekolada, <laughs> czyli złoto.
No jeszcze jedno.
Mm, jeszcze jedno jest tak.
No, szukaj, szukaj.
Tu w jednym tym rządku, ja na dół już patrzę.
Tak, pod, pod, było blisko, nie?
<laughs> Wisienki nie ma.
Nie, wisienek nie.
Oj, to już jest pora na wiśnie. Dawna. Teraz mam bananka. Nie mamy.
No nie.
Podkowę mamy.
Dobrze.
I jedną. Garnek.
No też sztuk raz. Nie, jeszcze więcej.
Gotujący się garnek. Z jakąś dobrą zupką.
<clears throat> Tak. Oni to myśleli, że chyba garnek ze złotem, no ale dobra.
Tak, ja wiem, że to jest tak, ale ja zawsze odwrotnie, no. Czasem muszę powiedzieć, no nie?
Mhm.
No, to sama wymyślam. Tu mamy worek, tu sakwy, chyba dwie.
No.
Pomarańczkę. Tu mamy jedną i drugą. Tyle. Grucha. Jedna. Klucza nie widziałam.
Klucza nie ma. O, jest i ananas.
Teraz mamy, jest ananas, <laughs> ale tylko jeden.
Mhm.
Truskaweczka. I to tyle. Te zdrapki coś mało dają wygrane ostatnio.
No, dokładnie.
Takie ładne, a nie chcą dać wygrać, no nie? Ładne, bo linie są winogronka, no tak.
No, no to do siebie bierze.
Okej, jeszcze trzy. Biedronka.
No i tyle.
No, gwiazda. Nie ma.
Tak.
I ostatnie mamy co? Śliwka. Tu śliwka nic nie da. Tu śliwka też nic nie da. I da! Jest jednak.
Ale to jeszcze nie jest ostatnie. A, a to kto to odkryje?
Jeszcze. A tu jeszcze miałam cytrynka.
No dobra, ale to już więcej nie dorzuci.
Ale jest linia, jest trzy zetek. Mamy to, jest. <laughs> Widzisz, Paulinka, jest trzy złote. <laughs> D, D, D. Pięknie.
Dobra, no to zobaczymy, co w tej mojej się kryje.
No bo tu masz po kolei mamy.
Tak, pięćdziesiąt dwa.
No.
Zobaczymy, co w tej mojej się kryje. I mamy tak, pika.
Mhm.
I tu.
Może też coś będziesz miał.
Może się taki udać.
Miał, miał, miał. <laughs>
Oczywiście arbuzio.
Arbuzo, łobuzo.
Arbuzo, łobuzo nie ma więcej.
<laughs>
Teraz kości. Kostek nie ma. Wiśnie. Gdzieś widziałem. Dobra, jedne były.
No, ty miałeś, ja nie miałam.
Podkówka. Jest.
Jaka podkówka? Aha, dobra.
Garnuszek.
<laughs> Pomyliłeś.
Nie, nie, u ciebie był.
<laughs>
Teraz księżyc, jest ci księżyc, drugi.
Jest, jest. Wow. Dwa księżyce.
Następnie jest dzwon. Czy dzwonek znajdziemy?
Bim, bam, bom.
Nie ma go tu.
Nie ma.
Następna jest korona. Dobrze, korona jest tutaj.
Korona
Tutaj i dość.
królowej.
Następnie sakiewka.
A ty tak sobie jedziesz?
Tak, tak sobie skaczę.
Masz.
Sakiewkę tutaj mam i chyba tylko jedną.
Ale było fajnie, by było po kolei, co?
No, to byłoby sympatyczne.
<laughs> Naprawdę.
Ananasek. Ananasek. Dobrze. Gwiazdka. Jest gwiazdka. Teraz pojedziemy sobie od dołu. Dobra.
<laughs> Będzie linia, będzie linia, mam nadzieję.
Kolejny to klucz. No to by było nawet sympatyczne.
Tak.
Cytrynka niestety nie.
Ale że ja tych liniach zapomniałam jeszcze jeden symbol. <laughs>
Jabłuszko, no. Jabłuszko.
Bo chciałam szybko, szybko, no nie?
Jabłuszko.
I jabłuszko.
Oraz jabłuszko.
No.
Teraz treflik. Treflik jest tutaj i tylko tyle.
Mhm.
Słonik. Dobra, słoniki widziałem, bo tu słonik, tu słonik. I jeszcze na górze był.
Tak.
Dobrze. Kolejna jest biedroneczka. Biedroneczkę mamy tutaj.
Jeszcze.
I jeszcze jedną biedroneczkę. Teraz winogronka. Winogronko tu, winogronko tu oraz winogronko tutaj.
No dajcie coś teraz, żeby był środek. To ja oczywiście linia.
Tęcza.
Ten czy nie?
Tęczy nie ma.
Oj, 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 oj.
Diament jest. Diament. Czyli teraz tak, albo linia, albo element, którego w ogóle nie ma.
Kwiatek.
Kwiatek. Nie.
Którego nie ma. <laughs> Jak mówiłeś. Oj, to nic, nie przejmuj się.
D W.
Teraz nie wiem, czy zacząć od tych, czy tych.
No dobra. Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, od linii. Teraz mamy super linię, kochani. Czekajcie, muszę tak sobie jakoś...
Zaraz tu sobie ustawimy. Tak, tak, tak.
O, może troszeczkę jeszcze.
Tutaj, o, żeby coś było. O. Teraz powinno, powinno być widać.
Będzie widać? No już widzicie, ile wydrapaliśmy. Wydrapałam tak samo jak Mario. I kończymy tą zdrapeczkę kolejnymi
Leżaczkiem, tak?
leżaczkiem. Będziemy leżaczek tu nie widzi.
No jest.
Poczekaj, ja patrzę. <laughs>
To patrz.
Tu mamy leżaczek, ale to jeden jak już.
To obserwuj. Tak, tak.
Kolejny mamy popcorn. Czy był tu popcorn? Tak, jest popcorn. Jeden, drugi, i trzeci, i czwarty.
No to trochę ich go było.
Mhm. Sakiewkę. Sakiewki nie ma. No, no właśnie, coś nie dadzą i będzie lipa.
Nie ma, nie dali.
Rowerek mamy tutaj. Tu.
I tu.
No, jeszcze są.
I tu.
I
I tu. Biedronka. Jest biedronka jedna, biedronka druga. To tyle. I ostatni. Ajajajajaj, co to?
roleczki.
Rolki. Rolki tu nic nie dają, tu nic nie dają, tu nic nie dają i tu też.
I to była zdrapeczka z numerem trzynastym.
A właśnie, drapeczka z numerem trzynastym, przepraszam. Zapomniałam na początku powiedzieć, ale jedni może nawet widzą, bo nie zasłaniam. Także ta zdrapeczka jest, kochani, pusta.
No dobrze, to ja przejdę do swoich szczęśliwych, nie, super linii. Tym razem z numerem trzecim.
<laughs> Wow, będzie wygrana.
No zobaczymy.
No zobaczymy.
I szukamy leżaka. O, to też zaczynałem od leżaka, tak jak ty.
No widzisz. Może to po kolei tak idzie?
Yy. Nie, no chyba.
Nie, ja pierwszą miałem gwiazdę u góry.
Roleczki, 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 roleczki nie, nie są mi potrzebne. Sakiewka, sakiewka też nie jest mi potrzebna.
No, dzwonki są.
Dzwonek, o to już prędzej. Dzwonek tu mi się przyda, tu mi się przyda.
Jest, wow.
Tu mi się przyda, dobrze.
Więcej. Jeszcze dwa.
Kolejne są balony.
Są baloniki.
Są tu koło słonia, koło parasola i tu są.
Ale kurczę, jeszcze nic nie dadzą.
I ostatnim elementem jest klucz, którego nie ma niestety.
Ostatnie. Nie ma.
No dobra, B, N, R.
Puste, no. No, ale to nic, to był prezent. Także się nie, nie przejmujemy. Lubimy drapać, to nam drapanie sprawia nam radość. A wygrane to wiecie, jak to jest z wygranymi, no nie?
No. Nie wiem, czy tą krzyżówką jest dobrze.
Nie, bo tutaj patrzę, nie było tego widać. Także tak, otworzyło mi się tutaj jedno słowo, dno, a w tej ani jedno. No, w bonusie też nie. Co mamy te... O Jezu, coś się odsłania. I. I.
O, masz słowo.
A, drugie słowo jest. Uuu, a, aha, nie, bo po jednym.
Ale to w drugiej krzyżówce, czyli po jednym. Czyli po jednym.
<laughs> A ja jest, uuu, no dwa, tak nie płacą za dwa słowa. No, a tu mamy i. Tu i, o mamy, tu jest drugie iga.
O, jest.
Tu mamy i, Loluś.
Lolek, cichutko.
Sonia taka grzeczna, a on, jak my nagrywamy, zawsze się odzywał. Chce z nami rozmawiać po prostu chyba.
A zdrapeczka z numerem dwudziestym siódmym, ale to już pewnie widzisz.
Zdrapeczka z numerem dwudziestym siódmym, no tak. Dalej mamy co? Mamy B. Mamy B. Tu mamy B.
Ups, jedno.
No.
Tu mamy B. Tu jest B. B, tutaj dajcie trzecie, będzie dobrze, no. <laughs> Nie ma więcej.
No już byłoby dobrze.
No. Kolejne, co mamy?
J.
J. Tu mamy J. I tu już nie mamy. Yy, tu w ogóle nie mamy, ale super. I ostatnia, tak?
No, świetnie, świetnie.
Pewnie, a nie, a przedostatnia jest P.
Przedostatnia.
P, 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 tutaj P, P.
No jest, jest.
Tak, ale nie, ale nie spraszaj. Tu jest P. Jest to tak jadę liniami. Dobra. Teraz tu mamy P. Tu mamy. I to tyle.
Nie, jedno jeszcze.
Jeszcze tu jedno.
No byłaś tam, jesteś.
A tu pole. <laughs> Dobra, i ostatnia to jest literka L, czyli bonusu nie mamy. I jedziemy L tu, tu, lato, lif,
No jest słowo, ale drugie dopiero.
lusterko, tak, to jest dopiero drugie, tu tak się już nic nie zbuduje. W drugim tu mamy L, tu mamy L, tu rolada, L, pole, tu L, lasso. Coś jeszcze?
No wygląda, że chyba niestety nie.
Pusta, kochani, jest, pusta. Dobra, co podrapane, to podrapane. A i co?
I na górze pewnie resztę. O.
O, ile było w bonusie?
O, ładnie, ładnie.
trzydzieści. No.
No dobra, czyli ostatnia zdrapeczka na dzisiaj z numerem dwudziestym drugim. I zobaczymy, co ta przyniesie.
Tak.
No ja tutaj uskładałem na razie dwa słowa w tej pierwszej krzyżówce. W drugiej nic.
No, to już masz okazję, idziemy na trzecią w tej pierwszej, no nie?
No może coś się uda, no zobaczymy. I mamy tak, Y.
No.
Ale to jest tutaj jedyne.
Mhm.
Tu mamy słowo tym. I chyba więc... A nie, tu jeszcze jest Y, tu jest Y.
A bo w pierwszym patrzałeś, tak?
No w pierwszym już było jedno, ale więcej nie.
Nie ma. No, no, no.
Teraz spojrzymy sobie na kolejną literkę. To jest J.
Też masz J.
Tutaj mamy J.
Tylko jedno.
Chyba tylko jedno. Czy tutaj gdzieś jakieś J się trafi?
Nie widać.
No nie jest to za częsta literka.
F jest mało. Aha!
X.
A masz?
No, no dobra, mam X-a.
Dobra, to ja, ja już.
O, nawet dwa razy miałem.
O, Vox masz i Mix, tak?
Tak, i teraz mamy literkę D. No zobaczcie, no do bonusu nic się nie chce tutaj wbić.
Max to był. No nie, nie, bo po co?
I literka D.
<laughs>
Mamy D. Tutaj nic więcej nie widzę. I czy na drugiej stronie jakieś D się w ogóle tutaj pojawi?
Nie widać.
No nie ma.
No.
Dziwne, dziwne.
Kurczę, ostatnia.
I ostatnia literka to literka O.
Vox! Są trzy.
Nie, tu są dwa.
Aha, to w tym był.
No dobra, już zaznaczę, ale chwila, jeszcze jestem tu.
<laughs>
O, O, w bonusie O.
Będzie to.
Tutaj mamy O. No i dobrze, F nie było, K nie było, L nie było. Hm. No to tutaj tylko dwa.
Mhm.
Po tej stronie tutaj szukamy sobie jeszcze literek O, ale one chyba już nam tutaj niestety nic nie dodadzą.
Ale miałeś po dwa wyrazy, to...
Tak, są po dwa wyrazy.
No nie ma, no.
No dobra, to patrzymy.
A zdrapeczkę mówisz numerek?
Mówiłem, dwudziesty drugi G U, a tu proponowali piętnaście.
Aha. Mhm. piętnaście.
No to cóż, z tych wszystkich zdrapeczek wygrała jedna jedyna czarna, szczęśliwa linia i dała zwrocik.
Dała trzy złote. Dała zwrocik. Chociaż coś wpadło.
Dokładnie.
Nie jest, jesteśmy, jak to się mówi, nad pustal, to był tak prezent.
To i tak był prezent, także nie jest źle.
<laughs> Także jeszcze raz zapraszamy na kanał Pumka i Miron. Na kanał zdrapkowy. Zostawcie co, co trzeba. Będziemy bardzo wdzięczni. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcineczku.
To na razie.
A jeszcze chciałam przypomnieć, że czwartego września będziemy mieli live o godzinie jednak osiemnastej. Będzie to live odnośnie naszego roczku kanału i naszej kolejnej rocznicy ślubu. Także zapraszamy i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa.